Ja nie wiem, czy on refa zjadł. Co tu się odpierdala? Co się ma odpierdalać? Dzięki, Badyl, za suba. Dobra, widzowie, idę go już zgubić. No aha! No co jest? Kurwa! Pierdolony pedał mały jebany. Śmieć. A znowu ten zjeb. No kurwa, pot się, tak. Połóż sobie jeszcze kurwa śnieżkę jebnij. No jadę na wakacje jutro, przecież mówiłem wam. Kurwa, że ja na pasku tej łopaty nie miałem zjebanej. Dobra, ja sobie zmienię seta szybko. To jak nie on, jak kurwa mam za niego minus zero? Co ty mi gadasz tutaj? Chyba przecież widzę. No to co, że ma więcej ranku, ale chyba logiczne, że będzie miał więcej ranku, jak mnie kurwa zabił. Dobra, Murphy, jebać cię kurwa, nie? Debilu. Przez ciebie kurwa padłem, bo piszesz mi, że to nie on, deklu. Jesteś kurwa tępy. Nie wiem, bez kitu ignoruję to P W. Nikt nie będzie do mnie pisał. Kurwa, pisze do mnie, że to nie on, jak kurwa wiem, że to on.